Hej, hej, kochani! Od 19 lutego odbyła się walka Prime Show MMA, a oto moje podsumowanie. Dwie walki można było obejrzeć za darmo. Pierwsza walka odbyła się Paweł Całkowski kontra Sergiusz Zając. Na ringu po sobie zostawiły ślady krwi. To była krwawa walka. A drugą darmową walką było Ambro kontra Cios. Ta walka szybko się skończyła. Wygrał Ambro. W kilka minut to załatwił. Zanim się odbyły kolejne walki, to była rozmowa w studiu. Stifler miał zawalczyć z Sroko, więc Sroko się w ogóle się nie pojawił. I do walki Sroko kontra Stifler nie doszło. Powiem, dla Stiflera szukałem przeciwnika, ale bookmacher się nie zgodził. Main event, czyli walka wieczoru, kamerzysta versus Kruszwil. I tą walkę wygrał kamerzysta w 11 sekund. Chłopaki zakopały swój topór wojenny. Już nie ma żadnej spiny między nimi. Żadnej złej krwi. Kilka sekund przed walką zbiły sobie żółwika. Kamerzysta na wywiadzie powiedział, że z tej walki nie poczuł żadnej satysfakcji. Sędzia ich walkę przerwał, bo potem dał Kruszwila, mogę to by się źle skończyć. No, kamerzysta przytulił się z Kruszwilem. Kamerzysta powiedział do Kruszwila, że przeprosił go, że tak mocno go bił. Walczyli Ziemowit Kossakowski kontra Jaś Kapera. Było zaskoczenie, bo Jaś Kapera wygrał. Ziemowit Kossakowski przegrał i trafił na nosę. Ziemowit Kossakowski wywieził go w nosach. A tak Ziemowit Kossakowski chojrakował. To była dla niego lekcja pokory. Walki długo nie trwały. Walka Mateusz Murański kontra Don Kasjo. Tam było na więcej rund, bo 4. Wygrał Don Kasjo. To było wiadome. Don Kasjo król. Walka plus Barber Sobota. Wygrał Sobota, to było wiadome. Strollowany kontra Heckman. Wygrał Strollowany, też to wiadomo było. Walka Wiora Koterecka kontra Oliwia Sadkowska. To było pewne, że Wiora wygra. Po walce Wiora była podrapana jak kot. Don Kasjo zostaje pozwany przez Fame MMA o 1 000 000 złotych za złamanie umowy.
Walka Ora Okrzesik, Queen of the Black, wygrała Ora Okrzesik. Walka Meduza kontra Dawid Narożny. Wygrał Meduza, to było wiadome. Walki były krótkie. A Don Kasjo potwierdził, że będzie Prime MMA Show 2 4 lipca. Ma w niej brać udział z Korim. Chyba będzie walczył tam w dwójce. W Watas Arenie było 7000 ludzi. I Krzysztof Rozpara wtargnął tam jako medyk. Walki można było zobaczyć, jak się kupi przez pay-per-view aby. Ale wszystkie walki wyciekły na YouTube'a i na TikToka. Walka 1 na 2. Wygrał Alan Kwieciński. Poradził sobie z Rafałem Pazikiem i z Kubą Rasikiem. Komentatorami walki były Paweł Trypson i Tomasz Majewski, redaktor z kanału fightsport.pl. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. No to chyba tyle z tego, co wiem, co tam się działo. Wiedzieć, co tam się działo, trzeba mieć było pay-per-view.